Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Co mogę sądzić? Narobił dziadostwa ten, co go zabił.
Ale to jest tylko wina tego człowieka, może był chory po prostu.
Nie wiem. Jak był chory, to nie jego wina.
Myślę, że to był chyba jakiś wariat po prostu i nie ma się co ekscytować, bo to już zostało upolitycznione, a mi się wydaje, że to chyba nie jest prawda, że to jest jakaś polityczna sprawa.
No ale mimo wszystko przez to jako prezes zarządu zrezygnował Jurek Owsiak z Fundacji WOŚP.
Wie pan, to już jest jego sprawa. Przecież ja nie wiem, nie mogę się wypowiadać jako osoba niezaangażowana, nie znająca się na tym.
Wielka tragedia i to nie powinno się było zdarzyć. To jest takie, no wiem, jeszcze przestępca wychodzi miesiąc temu na wolność i zostaje tam jakoś, no nie wiem, jak to się stało, że on tam został dopuszczony do tego, że on tam się znalazł w takim miejscu.
A daj mi pan spokój, na ten temat się nie będę wypowiadać, bo ci, co to zakładają, ten cały, ten Trzaskowski, to ja nie wiem, dlaczego on w ogóle jeszcze w Polsce jest. Jak mu nie pasuje Polska, niech wynosi się do Rosji i do Putina, to Putin mu da hały i serek mały, bo ja po prostu go nie rozumiem. Ja się dziwię po prostu, po co ci ludzie w Warszawie go wybrali, co to za ludzie go wybrali za prezydenta, on się w ogóle nie nadaje. Jakby był ten Patryk Jaki, to by było w Warszawie całkiem inaczej. Wiem, że ludzie, którzy należeli do partii, to nocami chrzcili dzieci, no bo by mieli jakieś tam wyrzucenie z partii czy ze stanowiska i nikt nie bezcześcił ani Matki Bożej naszej Królowej Polski, ani nikt nie bezcześcił krzyż naszego Pana Jezusa, ani nikt nie bezcześcił hostii Najświętszego Sakramentu, co jest uroczystość Boże Ciało, i nikt nie bezcześcił naszej komunii, jak my mamy.
A ksiądz Cybula i Jankowski?
Panie, to przecież byli wspaniali ludzie, to byli tacy, oni pomagali, oni sprowadzali za granicy to i pomagali Polakom, bo to było w czasie Solidarności, pani, a to, co tego jednego księdza tak oszkalowali, to teraz to wszystko wyszło na światło dzienne, to jest w ogóle nieprawda. To ja po prostu już o pomstę do nieba wołam Pana Boga, a Pan Bóg jest nierychliwy, ale sprawiedliwy i kiedyś przyjdzie na nich taka kara, że jak się nie opamiętają, to oni za swoje bekną przed Panem Jezusem, jak pójdą na drugi świat, bo już do nieba nie wejdą, bo nie mają wstępu.
Może truskaweczkę?
Nie, Panie, dziękuję. Panie, dziękuję. Ja jestem tak wierząca kobieta i ja mam truskawki swoje i ja bardzo dziękuję.
Że truskawek pani nie jada.
To nie jest prawda, to nie może być prawda.
Aha. No bo tam było kilku mieszkańców, którzy twierdzą, że były takie sytuacje.
Proszę pana, jednego wyżarli, proboszcza, teraz drugiego.
Mhm. Mhm.
No, w krótkim czasie. Bo ile? 3 lata temu był proboszczem i już wszyscy go znają, wszyscy to.
Aha.
Ja go znałem osobiście, nawet jeździł do nas i tego, ale takich rzeczy to jest niemożliwe.
Nie było takich sytuacji, tak?
Nie, nie, absolutnie. Był uczynny, był wszystkimi ładnie, grzecznie, ale żeby do takiego czegoś, tak jak ludzie mówią, to jest bójda, bójda po prostu na kółkach.
Mhm.
Tyle mogę powiedzieć.
Dobrze. No bo jeszcze jest taka sytuacja, że kuria na pismo z redakcji odpisała, że proboszcz teraz musi sobie przemyśleć jakby swoje życie i tak dalej, i dlatego go nie ma na parafii.
Kuria też jest w błędzie, proszę pana. Bo co dostała jakiś filmik, to w to uwierzyła. No.
Mhm.
Filmik był nagrany jakiś przez mieszkańców tutaj źle mu życzących, którzy mu źle życzyli i to się stało.
W komentarzach pod twoimi specjalami ludzie bardzo cię chwalą.
Mhm.
Cytując te komentarze, które tam się znajdują, widać, że ma to we krwi. Naturalny luzak, super mega śmieszny. Jaką ty, chłopie, na tej scenie zrobiłeś rozpierduchę, mistrz, albo bardzo kiepsko słychać, przynajmniej na telefonie. Skąd bierze się u ciebie taka łatwość opowiadania tych wszystkich historii?
No to jakby w każdej historii jest jakieś ziarenko prawdy, nie?
Mhm.
Więc głównie, to od razu mówię, że to nie są, jakby to wszystko nie są prawdziwe historie. Czasami są jakby zmyślone nawet w całości, ale w większości są po prostu poparte faktami.
Mhm.
Daje czasami popalić.
Daje popalić, tak?
Jeszcze jak są wiatry i...
Jak wygląda, czy macie jakieś dyżury? Jak wygląda ta praca? Czy to dostajecie telefon powiedzmy o 2:00 w nocy, że trzeba odśnieżyć?
To zależy jaka jest sytuacja na polu. No jak jest tak jak jest, no to wiemy, że mamy przyjść do pracy.
Mhm.
No a jak jest dobrze, a coś się dzieje, no to ściągają portierzy.
Mhm. Jakie są najgorsze odcinki tutaj w naszej gminie?
Ja wiem, że są jakieś najgorsze, no tak jak dzisiaj wieje, to najgorzej jest na Roczynach i tam na Czańcu, na granicy.
Mhm.
No i jeszcze Brzezinkę zawiewa tutaj od strony Żwirki Wigury, jak się jedzie, bo tam jest przestrzeń otwarta i...
Mhm. Jedziemy teraz taką dużą ciężarówką, bo to jest MAN.
Tak.
Ile on waży?
Ładowności ma 3,5 tony.
Mhm.
13,5 tony.
13,5 tony, a waga jest jaka?
Tak. Koło 15 ton.
Jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem ją.
Po raz pierwszy tak naprawdę zdecydowaliśmy się połączyć dożynki z Pewnym symbolicznym otwarciem po remoncie ulicy Włókniarzy, na który Państwo możecie oczywiście zobaczyć, jak ta ulica wygląda, ale coś, co chyba czekała cała gmina na obiekt, który tutaj przed nami czy koło nas jest, to jest basen kryty, który ma służyć mieszkańcom Andrychowa i nie tylko.
3, 4. Proszę Państwa, wstęga została przecięta. Oficjalne otwarcie rozpoczęte. Honorowy skok należy do Pana. Zapraszamy.
Wielkie brawa!
Drewniany rollercoaster zawsze był naszym marzeniem, tylko do tej pory koszty utrzymania drewniaka były przekosmiczne, przeogromne, ale od niedawna technologia poszła już troszkę do przodu i wymyślili hybrydę.
Mhm.
No i ta hybryda jest dużo tańsza w utrzymaniu, no i padła decyzja, że jednak będziemy mieć drewniaka.
I trzeba powiedzieć, że jednak jest ta jazda, mimo że jest bardzo ekstremalna, to jest bardzo przyjemna chyba dzięki właśnie temu, że jest zrobiony również z drewna.
Jazda przyjemna jest właśnie dzięki temu, że zastosowano tory stalowe, bo na torach drewnianych jednak ta jazda graniczy przyjemność z bólem, także, a ten rollercoaster uważam, że to jest jeden z najlepszych rollercoasterów, jakim udało mi się przejechać.
Jest naprawdę świetnie. Dziękujemy, panie Marku.
Dziękuję.
Boi się pan?
Przyznam się szczerze, że zawsze jeździłem lekko znieczeźwiony, żartuję oczywiście, ale no nie mogę sobie nie pozwolić nie pojechać, no mieszkam tutaj i zrobiłbym ogromne faux pas, gdybym nie wsiadł dzisiaj na Zadrę. Pan Marek Goczał pewnie by mi tego nigdy nie wybaczył. Silna grupa samorządowa, pani wiceprzewodnicząca, pan wójt, jeden, drugi, także mam nadzieję, że przyjedziemy, bo powiat oświęcimski by poniósł niepowetowaną stratę.
Wszyscy w jednym kawałku.
Mariusz, czemu nie jedziesz?
O właśnie, <laughs> pan burmistrz. Panie burmistrzu, zapraszamy, zapraszamy.
Ja już pojechałem, widzisz, że jestem po tej stronie.
Na co nowego możemy liczyć w nadchodzącym sezonie?
No, prowokujące pytanie, festiwale, to na co cała redakcja mamnewsa z pewnością czekała, ale nie tylko. Kochani, no, jest powrót festiwali w tym sezonie. Mieliśmy dwie edycje, dwa sezony takich muzycznych wydarzeń. Kto nie pamięta, może wejść na naszą stronę albo na naszego YouTube'a i zobaczyć aftermovie z tych wydarzeń. Naprawdę niesamowite imprezy. Myślę, że tegoroczne będą jeszcze lepsze. Wracają festiwale z muzyką, z twórcami przebojów lat 80., 90., czyli 90s i 80s Superstars Festival. Będzie coś dla lubiących polską muzykę rozrywkową, czyli Disco Polo Festival.
W tym roku dwudniowy.
W tym roku dwudniowy. Generalnie zawsze będziemy mieli wydarzenia obok siebie, albo z danej kategorii muzycznej, albo z dwóch odrębnych, tak jak lata 80. są koło 90. Będą też inne festiwale, które stopniowo, stopniowo prezentujemy na naszych kanałach social media oraz na naszej stronie internetowej.
Ale zostawmy zdjęcie Björga Lambrechta. Mamy już zawodników obok siebie. Dyrektor wyścigu Czesław Lang jest z nami. Poprosimy Was o to, żebyście zatrzymali się przed numerem 143 w tym miejscu. Zatrzymajcie się tutaj. Zatrzymajcie się. Before the number 143. Please take step backward. Oto przyjaciele, oto drużyna Lotto Soudal, która wyruszyła do tego wyścigu w siódemkę. Dzisiaj mamy sześciu kolarzy. To był
Jesteśmy w Kocierz Hotel and Spa i rozmawiamy z ikoną Tour de Pologne, czyli z panem Czesławem Langiem. Witam, panie Czesławie. Jak wygląda teraz sytuacja w kolejnych etapach po tych tragicznych wydarzeniach?
No wiadomo, że dzisiejszy dzień był dniem żałoby, neutralizacji etapu. Wszyscy zawodnicy przejechali, widzieliśmy na zmiany, zmieniając się, jadąc, przejeżdżając ten etap, ale nie ścigając się. No a jutro już ścigamy się normalnie. Życie idzie do przodu, kontynuujemy. Dzisiaj żeśmy uczcili śmierć tragicznie zmarłego Björna Lambrechta. Jutro normalny wyścig.
Niestety z przykrością muszę poinformować Państwa o tym, iż znaleziono kolejne dwie ofiary tej strasznej tragedii, która tutaj miała miejsce w Szczyrku. Tym bardziej jest to smutne i tragiczne, że dotyczy to dzieci. W tym miejscu pragnę złożyć ogromne kondolencje i wyrazy współczucia wszystkim bliskim i rodzinie. Bardzo serdecznie natomiast chciałem podziękować i pochylić się przed ratownikami i strażakami Państwowej Straży Pożarnej, bo ich naprawdę bardzo wytężona, ciężka praca w zasadzie przez całą dobę w walce o zdrowie i życie, narażając własne.
To właśnie tutaj w miejscowości Wysoka kilka dni temu doszło do ogromnej tragedii. Padło 50 rodzin pszczelich, w sumie 3,5 miliona pszczół. Z nami właściciel pasieki, pan Marian Rapacki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Marianie, jak w ogóle pan się zorientował, że coś jest nie tak?
No, po prostu miałem wywiezione na rzepak pewną ilość rodzin z tamtej pasieki i no, postanowiliśmy z synem, że przywieziemy już teraz na właściwe miejsce te ule, które tam były wywiezione, i pojechaliśmy w poniedziałek wieczorem właśnie do miejscowości Zygodowice. Tam miałem wywiezione na rzepak, na inny pożytek te ule. No i przyjeżdżamy po prostu do pasieki i oczom nie wierzę, już szarówka była taka, a chłodny wieczór, więc dziwne mi się wydało, że na wylotkach po prostu jest wylegnięta pszczoła, po prostu dosyć dużo pszczół. Ale podchodząc bliżej, dotykam, patrzę, a to martwe pszczoły są. I do następnego ula, do następnego, do drugiego rządka, no patrzę, prawie niemal we wszystkich ulach taka sytuacja jest, więc no nogi się pode mną ugięły i no stwierdziłem, że ktoś pszczoły wytruł, no i okazało się, że miałem rację. No to już się zrobił późny wieczór, ale na drugi dzień zaraz pojechałem na policję, policja przyjechała, no i już ewidentnie policja, wszyscy stwierdzili, że jednogłośnie, że to było celowe wytrucie pszczół.